Czy Madzia fizycznie jest w twoim typie dziewczyny?
No ja...
A ja znam odpowiedź.
Że co?
Ja najpierw posłucham i sprawdzę,
No,
<laughs> Kurwa.
czy kłamiesz.
tak jak powiedziałem na, na finale Tańca z Gwiazdami, jakby dziękując Madzi, powiedziałem, że Madzia też jest piękną kobietą. No i wydaje mi się, że to jakby jest...
No nie, czy jestem w swoim typie?
<laughs> Kurwa.
No, dla mnie jesteś piękną kobietą, no.
<laughs> Jaka odpowiedź? Aha.
Maciek, czy to jest wystarczająca odpowiedź?
A mógłbyś powiedzieć,
Komuś się pewnie podoba, nie? Na pewno, no.
jest w moim typie?
<laughs>
Madzia jest w moim typie?
No.
No nie, no to jest taka podkrętka, no nie wiem, no uważam, no, no, uważam, że tak, no że jesteś bardzo, jest...
No nie no, serio. Bo ja uważam, że jak pomówiłeś mi o swoich jakichś, to w ogóle nie jestem podobna.
Do kogo? Aha, jak ci opowiadam o jakichś dziewczynach, które mi się podobają?
No albo z którymi byłeś, albo jak ci się podobają, no totalnie, więc nie kłam tylko, proszę.
Nie kłamię. No nie, ostatnie co bym, co bym zrobił, to bym kłamał. Szczególnie, że mogłem łatwo wyjść do całego naszego shipu i powiedzieć, że nie, no ale uważam, że jesteś bardzo ładną dziewczyną i...
Witam. <laughs> Ale spierdala od odpowiedzi.
No i
<laughs> Ta jaka...
jesteś w moim typie, no.
I co? Co? Czekaj, i co?
Uważam, że jesteś bardzo ładną dziewczyną i... No i jesteś w moim typie, no.
O kurwa, padło to. Uhuhu.
Okropna podkrętka, po prostu co za pytanie, no.